5 glow-up nawyków, które zmieniły moje życie. Cześć! Czy zdarzyło Ci się kiedyś spojrzeć na siebie w lustrze i pomyśleć: chciałabym być bardziej pewna siebie, poczuć się bardziej sobą i być bardziej promienną? To właśnie ten moment, kiedy zaczyna się myślenie o glow-upie. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, czym jest glow-up, jak go osiągnąć i zdradzę Ci 5 nawyków, które pomogły mi zrobić mój wewnętrzny glow-up, dzięki któremu czuję się lepiej na co dzień. Dzięki tym nawykom i Ty poczujesz się zdrowsza, piękniejsza i bardziej pewna siebie. Cześć, ja nazywam się Kasia Rozpendowska, jestem dietetyczką, mamą i na tym kanale dzielę się treściami związanymi z wellnessem, zdrowym stylem życia, dietetyką, macierzyństwem i rozwojem osobistym, więc jeśli jest to coś, co Cię interesuje, to naciśnij subskrybuj, żeby zostać ze mną na dłużej. Czymże jest ten znany i sławny glow-up? Glow-up to nie tylko fizyczna przemiana. To holistyczna zmiana, która dotyczy Twojego umysłu, Twojego ciała i ducha. Glow up to proces, w którym zaczynasz dbać o siebie, zaczynasz zwracać większą uwagę na to, co czujesz, jak się czujesz i co robisz. Zarówno na tym poziomie emocjonalnym, zdrowotnym, społecznym i estetycznym. Efektem jest nie tylko lepszy wygląd, ale przede wszystkim myślę, że najważniejsze to to, jak się czujesz sama ze sobą w swoim ciele. Dlaczego glow up jest ważny? Podnosi pewność siebie i samoocenę. Pozwala odnaleźć Ci równowagę w codziennym życiu, pozwala Ci odnaleźć to, co chcesz robić w swoim życiu overall, uczy Cię stawiać siebie na pierwszym miejscu, bez poczucia winy, poprawia zdrowie, relacje i jakość życia. Jak osiągnąć glow up? Kluczowe kroki. Glow up to nie jest magia, to codzienna praca nad sobą. I nie chodzi tutaj o to, żeby być idealną, tylko o to, żeby czuć się dobrze w swoim ciele i w swoim życiu. Małe nawyki, regularnie praktykowane, mogą zmienić całe Twoje życie. Dlatego wybrałam dla Ciebie 5 nawyków, które mogą Cię zainspirować do Twojej własnej przemiany. Numer 1. Nawodnienie. Picie odpowiedniej ilości wody to najlepszy nawyk, który poprawia skórę, dodaje energii i wpływa na zdrowie. A żeby było ciekawiej, to właściwie nie wymaga żadnych wielkich nakładów czasowych, finansowych i energetycznych. Warto zacząć dzień od wypicia szklanki wody. Ja zawsze rekomenduję postawić sobie na stoliku nocnym pełną szklankę wody, albo na przykład w kuchni na blacie, jak zejdziesz na dół, albo nie zejdziesz na dół, bo może masz parterowy dom. Od razu wypij pełną szklankę wody, tak żeby od razu nawodnić się, pobudzić cały swój organizm i poczuć się lepiej. Warto właśnie sobie w ten sposób ułatwiać te nawyki, żeby zrobić jak najmniejszą ilość wysiłku. Ja wiem, że nalanie wody do szklanki to nie jest nic wielkiego, ale czasami dla naszego mózgu to jest dużo trudniejsze niż niezrobienie tego, zwłaszcza jeśli na przykład nie jesteś przyzwyczajona do picia wody, a wiem z doświadczenia gabinetowego, że wiele osób nie jest przyzwyczajonych do picia wody, więc szklanka wody every day Na początek dnia to jest Twój nawyk numer 1, żeby zrobić swój wewnętrzny glow-up. A jeśli chcesz dodać coś ekstra, to możesz dorzucić sok z cytryny, możesz dorzucić starty imbir i w ten sposób Twoja woda będzie miała więcej smaku. Efekt takiego nawyku to poprawa trawienia, lepsza skóra i więcej energii już z rana. Glow up nawyk numer 2. Codzienny ruch. I mówię tutaj o dowolnej formie ruchu, bo tak naprawdę każda forma ruchu ma znaczenie. Ja wiem, że nie zawsze jest czas na godzinny trening na siłowni, nie zawsze jest nawet czas na to, żeby dojechać na trening i nie zawsze jest czas, żeby się w ogóle zapisać na tą siłownię. Ja sama jestem osobą, która nie chodzi na siłownię, bo po prostu nie chce mi się angażować zasobów czasowych w to, żeby gdzieś dojechać. Poza tym po uśpieniu dzieci łatwiej jest mi zrobić trening w domu i rozłożyć tutaj matę, niż właśnie jeszcze się gdzieś pakować, wyjeżdżać, zwłaszcza że czasami to usypianie dzieci kończy się bardzo późno i czasami niektóre kluby u mnie w moim małym mieście są już po prostu zamknięte. Więc wybierz najprostszą linię, najmniej oporową linię do tego celu, czyli na przykład jeśli próbowałaś już wielokrotnie chodzić na siłownię albo na jakieś fitnessy, no to może spróbuj te treningi w domu. Albo postaw na ruch w postaci spaceru, kiedy możesz sobie słuchać audiobooka lub jakichś ulubionych piosenek. Możesz sobie kupić taką bieżnię do pracy przy biurku i chodzić na niej podczas pracy, jeśli pracujesz zdalnie i jeśli masz taką możliwość. Możesz biegać, możesz pływać, możesz chodzić nawet na jakieś zajęcia ze swoimi dziećmi, tak żeby się właśnie więcej poruszać, więcej poruszać. A jak nie masz czasu na jakieś bardziej angażujące treningi, to dosłownie 15 minut ruchu każdego dnia, niech to będzie takie Twoje bare minimum, które musisz spełnić każdego dnia. Naprawdę dzięki temu poczujesz się o niebo lepiej. W końcu 15 minut to coś, co każda z nas może zrobić w nawet najbardziej zabiegany dzień. Tak mi się wydaje. To może być yoga, stretching, krótki trening siłowy, albo właśnie jakiś krótki spacer z dzieckiem lub z psem. Najważniejsze, żeby po prostu ruszyć ciało, zapewnić ten movement, tak żeby czuć się lepiej. Efekt takiego nawyku to lepsze samopoczucie, więcej energii i ciało, które zaczyna się zmieniać nawet przy małych krokach, bo jeśli postawisz na 15 minut treningu każdego dnia, to już jest dużo więcej niż 0 minut treningu każdego dnia i ja już w swoich pozostałych filmach mówiłam o tym, że lepsze jest 15 minut, bo w skali tygodnia to robi nam prawie 2 godziny, godzina 45 minut w skali całego tygodnia, a jeśli pomnożysz sobie te 0 minut, których nie zrobisz, bo przecież nie opłaca się robić 15 minut, to nadal wyjdziesz na 0, więc jakby w skali całego roku to już jest w ogóle dużo więcej i ja nie będę tego liczyć, ale jak chcesz, to możesz sobie to policzyć, ile Ci wychodzi i napisać w komentarzu, ile czasu to wychodzi treningu w skali całego roku, ale naprawdę 15 minut jest dużo lepsze niż nic i nie pozwól sobie wmawiać, że to nie jest warte świeczki, że to nie jest gra warta świeczki, bo to jest gra warta świeczki. Nawyk numer 3 to codzienna pielęgnacja skóry. I ja mówię to z pozycji osoby, która totalnie nie siedziała w pielęgnacji skóry, totalnie miała to gdzieś, jakby zazwyczaj nie jestem jakąś make-upową dziewczyną, przynajmniej nie byłam. Teraz stawiam na to, bo się <laughs> trochę zmieniłam w ostatnim czasie, Lubię się czuć dobrze i komfortowo w makijażu, ale właśnie uważam, że pielęgnacja skóry, czyli to, co jest pod makijażem, bo nie chodzi mi też o codzienne malowanie się, tylko właśnie o dbanie o nawilżenie, o swoją skórę i tą na twarzy, ale też i tą skórę na całym ciele. Ja jako atopiara, <laughs> osoba z atopowym zapaleniem skóry, bardzo dużą uwagę do tego przykuwam, ponieważ moja skóra ma tendencję po prostu do przesuszania się i w tym sezonie grzewczym, w tym sezonie jesienno-zimowym, kiedy i powietrze jest trochę bardziej zanieczyszczone i właśnie powietrze jest suche w domach, no bo jest ogrzewanie, co nie? To bardzo dużą uwagę do tego przykładam i uważam, że jest to ogromna różnica w komforcie życia, czy to w dbaniu o swoją cerę, żeby nie mieć problemów z trądzikiem, czy właśnie żeby nie mieć problemów z przesuszeniami, tak jak to ja mam, czy to właśnie dbanie o skórę na całym ciele, żeby nic nas nie szczypało, żeby nic nas nie drapało, żeby nam nie schodziła skóra. To ma bardzo duże znaczenie pod kątem komfortu i bardzo właśnie wpływa na to, jak się czujemy na co dzień, jak się zachowujemy, jaką mamy pewność siebie. Przynajmniej z takiego założenia ja wychodzę. Podstawą glow upu jest zdrowa i promienna skóra. That's the fact, baby. Nie chodzi tylko o milion kosmetyków kolorowych, tylko właśnie o zadbanie o dobre podstawy pod kątem skincare, pod kątem pielęgnacji, pod kątem serum, pod kątem oczyszczania cery, pod kątem nawilżenia i pod kątem zadbania o filtry. Zadbaj o to, żeby zawsze, kiedy zmywasz makijaż, oczyścić sobie dobrze cerę i dobrze ją nawilżyć, żeby rozpocząć dzień z dobrą pielęgnacją. Oczywiście wszystko dopasuj do siebie i do swoich potrzeb. Ja nie jestem ekspertką w tej dziedzinie, mogę Ci podać przykłady, jak ja to robię, natomiast nie mam też pewności, czy jest to na 100% dobrze. Zadbaj o dobre jakościowo kremy i właśnie postaraj się zainwestować w tą część, a nie w tą część kosmetyczną. Uważam, że dobrze zadbana skóra pod kątem pielęgnacji lepiej będzie trzymała na sobie kosmetyki i wiem, że niektóre kosmetyki kolorowe są lepszej jakości, niektóre są gorszej, ale uważam, że lepiej jest bardziej zainwestować w skincare i w tą pielęgnację podstawową, aniżeli w te kosmetyki kolorowe. Dzięki zadbaniu właśnie o taką pielęgnację pod kątem samej pielęgnacji, skóra nie tylko wygląda lepiej, ale też sama poczujesz się bardziej zadbana i pewna siebie. Nawyk numer 4. Codzienne praktykowanie wdzięczności. Jest to sfera bardziej związana z rozwojem osobistym, ale tak, glow up to nie tylko wygląd, ale też i myślę, że przede wszystkim też to, co czujesz w środku i jak Ty się czujesz. A praktyka wdzięczności ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie, na to, jak się czujemy na co dzień. Każdego dnia możesz zapisywać 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczna. Jeśli nie masz czasu, bo jest to zbyt angażujące, możesz pomyśleć o 3 rzeczach, za które jesteś wdzięczna. Warto stawiać też na to, żeby za każdym razem były to inne rzeczy, a nie bezmyślnie powtarzać w kółko te same rzeczy i już właściwie nawet nie wiesz, za co jesteś wdzięczna, bo po prostu zakodowałaś sobie w głowie, co masz sobie powtarzać. Zajmie Ci to z jakieś 2 minuty. Usiądź wieczorem, Zapisz w swoim dzienniku rzeczy, za które jesteś wdzięczna, pomyśl o tym, to mogą być drobne rzeczy, to mogą być duże rzeczy. Zastanów się, co dobrego wydarzyło się dzisiaj, zastanów się, za co jesteś wdzięczna. Po kilku tygodniach zauważysz, że masz w sobie więcej spokoju, pozytywnej energii i doceniasz codzienność. A więcej o praktyce wdzięczności mówiłam w swoim innym filmie, link zostawię Ci w opisie pod tym filmem. Nawyk numer 5. Czas tylko dla siebie. Jest to sfera związana z takim self-love, self-care, relacją związaną ze samą sobą. Dlaczego jest to ważne? Jako mama i jako partnerka nauczyłam się, że muszę zadbać najpierw o siebie, żeby dawać innym dobro w postaci słów, w postaci zachowań, w postaci po prostu emanowania dobrem dla innych ludzi. Bardzo łatwo było mi wejść w taki tryb, że no muszę zrobić wszystkie obowiązki, trzeba poskładać pranie, trzeba posprzątać dom, trzeba zająć się dziećmi, ktoś coś znowu ode mnie chce. Jedyna sytuacja, kiedy mogłam być sama, to to, kiedy poszłam do kibla i się zakluczyłam, bo mając dwójkę dzieci, w tym jedno starsze, które już potrafi otworzyć drzwi, musiałam się też zakluczać, więc po prostu musiałam iść do tej toalety, zamknąć się, żeby być sama i żeby jakby wyłuskać dla siebie tę odrobinę czasu, bo też zawsze stawiałam na to, żeby na przykład Arek, czyli mój partner, miał więcej czasu dla siebie, żeby te dzieci były zaopiekowane. A jakoś tak nie myślałam o tym, że hej Kasia, ty też potrzebujesz trochę czasu dla siebie. I to jest właśnie moja rada dla Ciebie, taka glow-upowa, żeby postawić też na czas dla siebie, żeby, tak jak w tym filmie, w filmie o relacjach o tym mówiłam, żeby właśnie ustalić z partnerem, że Ty też potrzebujesz czasu dla siebie, tak jak Twój partner potrzebuje czasu dla siebie, tak samo Ty też potrzebujesz czasami 5, 15 minut, czasami godzinę, czasami może warto byłoby sobie, nie wiem, raz w tygodniu wyjść z kumpelą na kawę bez dzieci, tak żeby sobie wychillować, żeby nie mieć tego dziecka przy sobie, żeby mieć trochę czasu dla siebie, żeby pomyśleć, na spokojnie zastanowić się what's going on in your life. Ale pod kątem takiego czasu dla siebie, no to warto jest zainwestować w to, żeby też każdego dnia zrobić jakieś małe rzeczy dla siebie. To może być długa kąpiel, to może być książka, to może być malowanie obrazu, to może być kolorowanie, to może być jakaś dłuższa medytacja, to może być jakaś joga, która pozwoli Ci się rozluźnić. Cokolwiek, co sprawia Ci radość i da Ci chwilę oddechu. Efekt takiego zabiegu to to, że lepiej dbasz o siebie, masz więcej cierpliwości do innych, możesz dawać innym więcej miłości, bo jeśli nalejesz najpierw do swojego kubeczka, to będziesz mogła nalewać też do kubeczków innych ludzi. I po prostu będziesz się czuła, że Ty sama jesteś dla siebie ważna, a nie jesteś w stanie sprawić, że inni ludzie będą się czuli dobrze, jeśli Ty się nie będziesz czuła dobrze sama ze sobą. Więc przede wszystkim czas dla siebie, jakieś małe ilości w ciągu dnia albo większe, w zależności od Twoich zasobów, bo wiadomo, że jeśli nie masz dzieci, to uważam, że będziesz miała więcej tego czasu dla siebie. Jeśli masz dzieci, to będzie to trudniejsze, ale z doświadczenia wiem, że jest to do ogarnięcia. I po prostu konsekwentne Dbanie o ten czas dla siebie, bo mimo tego, że jest to coś przyjemnego, coś, co może nam dawać radość, to wiem, że trudno jest wygospodarować taki czas dla siebie, bo zawsze jest milion rzeczy do zrobienia. Jeśli prowadzisz własną firmę, to masz zawsze milion rzeczy do zrobienia. Jeśli masz dom, w którym mieszkasz, a większość z nas mieszka w jakimś tam domu lub mieszkaniu, no to też zawsze jest milion rzeczy do zrobienia, bo a to pranie trzeba poskładać, wstawić do suszenia, powiesić do suszenia, posprzątać kibel, znowu pies się zesrał i tak dalej, i tak dalej. Więc zadbaj o to, żeby mieć ten czas dla siebie i tylko dla siebie i zostaw te naczynia, one mogą poczekać trochę, może Twój partner je ogarnie, a Ty teraz postaw na czas dla siebie i się zajmij sobą w końcu, dziewczyno, bo też na to zasługujesz i dzięki temu będziesz lepszym człowiekiem i dla siebie, i dla innych. Okej, to było 5 glow-up nawyków. Dzięki temu czuję się bardziej pewna siebie, czuję się bardziej komfortowo w swoim ciele, bardziej komfortowo w swoim życiu i bardziej komfortowo ze swoimi celami. Wybierz jeden z tych nawyków i wprowadź go w swoje życie od jutra albo jeszcze lepiej od dzisiaj. Zobaczysz na własnym ciele, jak małe zmiany przynoszą duże efekty w konsekwencji regularnych działań w efekcie kuli śnieżnej. Jeśli ten film Ci się spodobał, to daj łapkę w górę i napisz w komentarzu, który z tych nawyków wdrożysz jako pierwszy. A jeśli masz swój nawyk na glow up, to podziel się nim ze mną i z innymi widzami na tym kanale. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia, na razie, pa!